Dziewięć minut po godzinie dwudziestej trzeciej na zaproszenie kolegów ze studia dwieście dwa. Oczywiście w najbliższym czasie skorzystamy z tegoż zaproszenia. Teraz zapraszam Państwa na spotkanie trzygodzinne z audycją, którą Państwo dobrze znają. Nie wymieniam jej tytułu, bo zaraz tytuł sam się zagra, ale wcześniej tu Polskie Radio Wrocław.
Muzyczna cyganeria.
Cyganeria jak miłość, lecz nikt nie chce jej przyjąć, bo brakuje na chleb i komorne. I znów Bóg puka w ściany, że za głośno śpiewamy, a to tylko dla marzeń podzwonne.
Muzyczna cyganeria to wędrówka i poszukiwanie, to wołanie w noc bez odpowiedzi, pukanie do zamkniętych na głucho drzwi, to szukanie okruchów nadziei i najważniejsze, to sztuka słuchania. Sztuka słuchania innych i samego siebie. Dobry wieczór, moi drodzy. Dzisiaj w muzycznej cyganerii będzie troszeczkę inaczej, dlatego że mamy troszkę zaległości jeszcze z roku dwa tysiące dziewiętnastego, a tu już dwudziesty. No i niestety te zaległości trzeba nadrobić. Pozdrawiam wszystkich uczestników czterdziestych trzecich spotkań literacko-muzycznych wraz z Piotrem Guskiem, który tę imprezę wymyślił od początku, ją organizuje i dzielnie sobie z tym radzi, choć przeszkód czasem miewa. Och, ileż. Za konsoletą realizatora Krzysztof Praczyk, w amplifikatorni Eugeniusz Praczyk, czyli sami swoi. Ponadto przy komputerach i telefonach Kasia Deruba, ze studia Leszek Kopeć i redaktor Sara. I jak kamery pokazują, bo odwołuję się ostatnio do kamer, yy, są też goście. Napisaliśmy już informację o tym, co to za goście, bo to właściwie stali współpracownicy, tylko mieli trochę przerwy. Mam nadzieję, że teraz będzie to już mniejsza przerwa. A więc pudełko zapałek, Michał, Michał Żuczkowski i Tomek Klukojc. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
O już, jeszcze raz musisz powiedzieć dobry wieczór, bo nie spodziewał się realizator, że tak szybko zareagujesz.
Dobry wieczór.
O, teraz słychać.
Dobry wieczór.
Panowie, cieszę się, że jesteście. Mam nadzieję, że z nowym rokiem mnóstwo nowych pomysłów. To skorzystajmy z okazji i powiedzmy ludziom, że dwudziestego trzeciego stycznia w Galerii Ślimak koncert grupy Pudełko Zapałek. No i tam się pojawią zupełnie nowe rzeczy. Michale, ujawnimy trochę rąbka tajemnicy?
No, oczywiście. E, tak się złożyło, że e, zrobiliśmy taki program e, specjalnie poświęcony Stanisławowi Grochowiakowi. E, I to jest troszkę taka mm, inna, inna rzecz, e, e, różniąca się od tych, które prezentujemy zazwyczaj.
Czyli jakaś nowość.
Ponieważ jest to dosyć spójny taki, można powiedzieć, nawet spektakl taki słowno-muzyczny. Tu nawet Tomka będzie można zobaczyć w akcji jako, no można powiedzieć, aktora.
Mówiącego. No brawo, ale kolega Klukojć zawsze miał talenty aktorskie, także nie będzie to zaskoczenie.
Będę,
No.
będę lektorem, będę recytować Polowanie na cietrzewie. A to jest dość, dość długi tekst Stanisława Grochowiaka i świetny zresztą.
Rozumiem. Dobrze, to wszystko dwudziestego trzeciego stycznia, Galeria Ślimak, godzina dziewiętnasta i tam proszę przybyć, bo to będzie zupełnie nowy program Pudełka Zapałek. A dzisiaj chłopaki się pojawili, żeby wypełnić swoje obowiązki. E, jaką piosenkę usłyszymy premierową już za moment? I pierwszy raz w tym studiu, także same premiery będą dzisiaj.
Tutaj akurat to nie będzie premiera, ponieważ mamy dzisiaj ósmego stycznia, czyli wkraczamy w nowy rok dwa tysiące dwudziesty.
Nie.
Postanowiliśmy dzisiaj zagrać balladę noworoczną, czyli piosenkę, która jest grana tylko i wyłącznie na początkach roku, jeżeli można to tak nazwać.
Tak, tak, no na początkach roków. Lat poszczególnych.
Na początkach lat kolejnych. No bo powiedzmy granie piosenki noworocznej w maju czy w sierpniu tro, troszeczkę, troszeczkę mija się z celem.
W czerwcu byłoby śmieszne. No chyba, że ktoś lubi kontrowersje i tak jak w filmie bodajże Ladies obchodzi się Sylwestra w lipcu na dachu szpitalu. <laughs> Na dachu szpitala.
Można i tak.
<laughs> Pamiętam, teraz mi się jakoś przypomniał ten film. Ale to przez moment. No dobrze, to w takim razie prosimy o piosenkę noworoczną. Tomasz Klukojc, Michał Żuczkowski. Cieszę się bardzo, że jesteście. No to zaczynamy.
Ja jeszcze może dodam, że ta piosenka już gościła na antenie Radia Wrocław, tylko że w całkiem innym wykonaniu, w całkiem innym składzie.
To zaczynamy.
Nawet my się wówczas nazywaliśmy Jesus Band, a braliśmy udział w muzycznej bitwie Radia Wrocław.
No proszę.
Tak, i ta piosenka również się pojawiła. Akurat było to w styczniu właśnie, także idealnie
Mhm.
Rozumiem.
pasowała do... do...
No i wtedy był też większy skład, bo była gitara basowa, była perkusja, były klawisze.
Chłopaki, gdzie wy tu z perkusją chcecie i klawiszami do
No nie da się, nie
<laughs>
tego studia? No
da się.
Tutaj nie.
gdzie? No jeszcze może boys band bym proponował.
Dzisiaj we dwóch. Bardzo proszę, piosenka noworoczna po raz kolejny zabrzmi w Radiu Wrocław ze studia Z cztery, studia najnowocześniejszego podobno w Polsce. No, podobno, ale skoro tak mówią.
Dobrze, zaczynamy. Nastał ludziom nowy rok. Czas dał nową sójkę w bok. Czujesz się po takiej sójce, jak na kacu lub po bójce. Niech nam żyje nowy rok. Sztuczne ognie dźgają mrok. One sztuczne, on prawdziwy, więc on wygra żadne dziwy. Starzeje się człowiek, sypią się lata, jak suchy groch, aż kręci się w głowie od tego obracania się w proch. Starzeje się człowiek, sypią się lata, jak suchy groch, aż kręci się w głowie od tego obracania się w proch. Niech się święci nowy rok. Radość w sobie wzbudź ad hoc, bo co ci do szczęścia trzeba, już na pewno spadnie z nieba. Nastał tobie nowy rok. Uda ci się wreszcie skok, a nie wyjdzie nic ze skoku, to chodź dorób se na boku. Starzeje się człowiek, sypią się lata, jak suchy groch, aż kręci się w głowie od tego obracania się w proch. Starzeje się człowiek, sypią się lata, jak suchy groch, aż kręci się w głowie od tego obracania się w proch.
W kalendarzu nowy rok, więc się schlejesz niczym smok. Choć poboli jutro głowa, zaczniesz życie swe od nowa. Szumi w głowie nowy rok. Wszystko odtąd będzie ok. Tylko dziwne, że ból głowy znany skądś już, a nie nowy. Starzeje się człowiek, sypią się lata jak suchy groch, aż kręci się w głowie od tego obracania się w proch. Starzeje się człowiek, sypią się lata jak suchy groch, aż kręci się w głowie od tego obracania się w proch. Tararararara,
Piosenka noworoczna, pudełko zapałek, przypominamy, dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie dziewiętnastej w Galerii Ślimak będzie można <coughs> usłyszeć obu panów w zupełnie nowym programie. Dlatego też zapraszamy gorąco już dzisiaj. Będziemy jeszcze o tym zdarzeniu przypominać. A panom życzę nowego roku, no i szaleństwa twórczego, tak?
Rok już jest nowy, w nowym studio.
No.
Szaleństwo stare.
Szaleństwo jest stare.
No ale z tego się nie wyrasta, ustaliliśmy.
Jeszcze chciałem dodać, że oczywiście w, a propos tego koncertu poświęconego Stanisławowi Grochowiakowi, oczywiście to nie będą same recytacje Tomka.
Grochowiakowi.
Głównym programem koncertu będą piosenki oczywiście do słów Stanisława Grochowiaka.
No, ale przy okazji Tomek coś porecytuje.
Oczywiście.
Właśnie.
Tak, a ja tak zaznaczyłem, że, że tak jakbym tylko ja? To, to nie.
Tak, nie wiem, tak mi się wydaje, że mogło być to tak zrozumiane, że to taki <laughs> teatralny spektakl w wykonaniu Tomka.
A to będzie pudełko zapałek, Stanisław Grochowiak i Tomek w recytacjach.
Tak.
Dobrze, no i bardzo dobrze. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w takim razie. Spodziewam się waszej wizyty za miesiąc, chociaż liczę na to.
Tak, tak. Planujemy e, przyjechać. Jeżeli wiatry będą sprzyjające, to przyjedziemy.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tutaj zawsze są sprzyjające wiatry. Po tych korytarzach wieją takie sprzyjające i wwiewają do tego studia tutaj. A potem zobaczymy.